Dzień dobry, dzień dobry, Zaku Boardgames, ja jestem Zaku, jak zawsze dziękuję, że jesteście tutaj i witam Was w kolejnym odcinku malowania Shatterpointa, czyli właśnie w tym cyklu będziemy malować figurki do gry Star Wars Shatterpoint i będzie to cykl, który jest tworzony we współpracy z naszym sklepem partnerskim Canis Lupus, ponieważ to właśnie sklep Canis Lupus przekazał nam przeróżne narzędzia modelarskie, ale także przekazał nam farby, których właśnie będziemy używali do tego projektu. Oczywiście większość z tych rzeczy, a praktycznie chyba wszystko, pokazałem Wam w tym poprzednim moim odcinku, tym odcinku, który otwiera właśnie tą nową serię malarską, czyli oczywiście w tym odcinku sprzętowym. Ale to nie wszystko, ponieważ sklep Canis Lupus chce przeznaczyć dla Was specjalne kody rabatowe właśnie na akcesoria modelarskie. I teraz, jak wygląda ta akcja? Pierwsze trzydzieści osób, które zrobi zakupy właśnie tych różnych akcesoriów modelarskich na sklepie Canis Lupus, będzie mogło skorzystać ze specjalnego kodu rabatowego, czyli właśnie ten kod działa na pierwsze trzydzieści zamówień, także kto pierwszy, ten lepszy. Spieszcie się, jest to kod na dziesięć procent i tak jak już mówiłem, tyczy się całego działu modelarskiego. Oczywiście do tego działu modelarskiego na sklep Canis Lupus, ale także do samego sklepu wstawię odpowiednie linki, żebyście wiedzieli, gdzie wejść. No i okej, także jeśli to mamy za sobą, to teraz przejdziemy do tego, co będzie w tym filmie. I dzisiaj pokażę Wam, jak pomalowałem droidy z Shatterpointa. Zaczynamy od czegoś według mnie prostszego, później przejdziemy do bardziej skomplikowanych figurek, do malowania twarzy i tak dalej, i tak dalej. Na początku w miarę proste rzeczy. I teraz pokażę Wam właśnie, jak to pomalowałem, ale tym razem w przeciwieństwie do tych naszych poprzednich filmów, tak jak to realizowaliśmy, to będzie mniej mnie, a tak naprawdę tylko będziecie słyszeć mój głos. Nie będziecie mnie widzieć, może gdzieś pojawię się jeszcze na koniec. Dajcie znać, czy taki format, taki jakby nowy rodzaj formatu z tym malowaniem figurek Wam odpowiada. Generalnie to chcieliście właśnie, żeby było więcej przebitek na malowanie, więc stwierdziłem, że podobnie jak mój guru malarski, czyli Sorastro, właśnie w ten sposób robi swoje filmy, no to teraz zrobimy właśnie tak na próbę, testowo zrobimy też coś takiego. Także przechodzimy do rzeczy, czyli malujemy droidy. Rozpoczynając od wypraski, będziemy musieli znaleźć i wyciąć wszystkie elementy potrzebne do naszych droidów. Możemy odwiedzić oficjalną stronę Shatterpointa, a tam znajdziemy schematy na dane figurki. Odnajdujemy droidy i wycinamy odpowiednio oznaczone elementy. Ważne jest, żeby nie wycinać wszystkiego od razu, ponieważ później nie ogarniemy, co jest od czego i możemy pogubić elementy. Ja wycinam wszystko specjalnymi cążkami od Army Paintera. Są płaskie z jednej strony i dlatego ładnie odcinają elementy z wypraski, nie niszcząc samych tych elementów. Następnie używam pilnika oraz nożyka, także ze startowego zestawu od Army Paintera, aby usunąć nadmiar plastiku pozostawiony po wycinaniu.
Do sklejenia części, zgodnie z korkami na stronie, używam kleju cyjanoakrylowego z igłą. Pozwala mi to precyzyjniej nakładać kropelki kleju. Po złożeniu figurki przyklejam ją taśmą dwustronną do jakiegoś tymczasowego uchwytu, w tym przypadku do patyczka po lodach, i nakładam sandropa, czyli to, co pokazywaliśmy Wam w poprzednich naszych filmach. Najpierw czarny spray na całą figurkę na podkład, a następnie biały spray od góry. Droida mocuję za pomocą taśmy dwustronnej do magnetycznego uchwytu od Fallen Dice. O magnetycznych właściwościach tego powiem za chwilę. Następnie na praktycznie całą figurkę oprócz broni nakładam speed painta. Używam mieszanki medium oraz koloru Pallid Bone w proporcji jednej części medium do dwóch części koloru.
Następnie, aby podbić rozjaśnienia, zdecydowałem się nałożyć dodatkowe warstwy farby. W tym celu zmieszałem kolory Averland Sunset oraz Kislev Flesh z Citadela, rozcieńczając farby na samej mokrej palecie, aby otrzymać cienką warstwę farby, która nie zakryje w całości kolorów pod spodem. Nakładam ją na wystające elementy oraz na te, na które światło naturalnie powinno padać od góry. Do dalszych rozjaśnień dodaję białą farbę do mojej mieszanki i precyzyjnie nakładam ostatnią warstwę na krawędzi oraz szczegóły droida.
Do czerwonych elementów używam farby Pure Red z Army Paintera, którą przyciemniam i desaturuję odrobiną czarnego koloru. I tak, wiem, nałożyło mi się trochę za dużo tego na mokrą paletę, błędy początkującego, sorry. Na czerwony podkład nakładam kolejną warstwę, tym razem czystego czerwonego koloru. Do końcowego rozjaśnienia do czerwonej farby dodaję trochę białego koloru i maluję krawędzie czerwonego pancerza. Czas pomalować karabin. Do tego celu użyłem speed painta Gravelord Grey. Nakładam go uważnie, aby nie pomalować innych elementów samego droida.
Po wyschnięciu na mokrej palecie robię mieszankę użytego wcześniej czarnego i szarego koloru, aby także rozjaśnić i podbić szczegóły na karabinie. Droidy są gotowe, należy więc przygotować podstawki. Do droidów posiadamy dwie różne podstawki, które oczywiście trzeba najpierw wyciąć z wypraski i przygotować do malowania. W ruch więc idzie pilnik oraz nożyk. Najpierw obie podstawki podkładuję czarną farbą w sprayu. Następnie używając największego pędzla do drybrushu od Army Paintera, na pierwszą podstawkę nakładam białą farbę, za pomocą drybrushu właśnie. Tę technikę pokazywaliśmy Wam w poprzednich naszych filmach. Teraz przejdziemy do zamocowania podstawki do uchwytu. W tym celu przyklejam mały magnes neodymowy, dzięki któremu nie będę musiał używać taśmy dwustronnej. Uchwyty od Fallen Dice posiadają wymienne podstawki różnej wielkości, więc możemy dzięki takiemu rozwiązaniu użyć jednego uchwytu i przepinać dowolne figurki na różnych uchwytach w trakcie malowania na przykład większej ilości figurek naraz. Ja robię to dopiero teraz, gdyż ciężko było mi pomalować trzy figurki na jednej podstawce. W kolejnych projektach przykleimy figurki od razu i zrobimy patent z podstawką i magnesem na samym początku malowania.
Teraz maluję podstawkę kilkoma warstwami. W tym celu zrobiłem różną mieszankę trzech kolorów: Ushabti Bone, Averland Sunset oraz Cadian Flesh Tone od Citadela. Jest to duża powierzchnia, więc wolę, aby warstwy były cieńsze i nakładane na kilka razy, aby warstwa ładnie pokryła bez widocznych śladów pędzla czy przebić podkładu. Następnie moją mieszankę kolorów rozjaśniam białą farbą i nakładam na pojedyncze kawałki popękanej ziemi. W szczeliny, pęknięcia i na dolną warstwę podłoża uważnie nakładam washa Reikland Flesh Shade od Citadela. Po wyschnięciu jeszcze bardziej rozjaśniam mieszankę farb do podłoża i nakładam na krawędzie popękanych kawałków, blendując przejścia kolorami pośrednimi. Na koniec, aby dodać kilka ciekawych efektów, końcówką pędzla tworzę kropki na podłożu oraz pojedyncze, cienkie linie, aby nadać jeszcze większy efekt suchej, popękanej ziemi.
Na tak przygotowaną podstawkę przyklejam wcześniej pomalowane droidy. Po namyśle na koniec dodaję jeszcze jedną kępkę suchej trawy z zestawu Deadland Tuft od Army Paintera. Drugą podstawkę z metalowym podłożem po prostu maluję za pomocą dry brushu, używając tylko białej farby. No i oczywiście na samym końcu, jak już pomalowałem tą drugą podstawkę, to także przykleiłem do niej wszystkie całe trzy droidy. No i teraz gdzieś na ostatniej przebitce możecie zobaczyć, jak właśnie prezentują się obie pomalowane figurki. No i co? To by było wszystko. Pamiętajcie o tej promocji, pamiętajcie o kodach rabatowych na y, całe spektrum akcesorii modelarskich na sklepie Canis Lupus. Pierwsze trzydzieści osób zgarnia kod rabatowy dziesięć procent.
No i co, w kolejnych filmach zobaczycie, możliwe, że pomaluję Mandalorianinów. Nie wiem, czy dobrze to powiedziałem, czy Mandalorian, ale tak, właśnie jedną z tych figurek pomaluję, pokażę Wam, jak to zrobiłem. No a tymczasem żegnam się z Wami, bardzo dziękuję, że oglądaliście właśnie ten warsztat malarski, ten film i widzimy się w kolejnym filmie. Także jeszcze raz dzięki i na razie.